Cześć, witam Was serdecznie na dorota kropka in. Dzisiaj obiecany już wcześniej filmik o tym, jak odmienić sprzęty domowe, różne właściwie wyposażenie wnętrz, które po prostu albo znudził Wam się już kolor, albo chcecie kupić, a nie możecie znaleźć w odpowiedniej barwie. Także zobaczcie, jak ja sobie z takimi rzeczami radzę. Na wstępie <laughs> chcę Wam powiedzieć, że gdzieś posiałam już, ponieważ wszystko mam przemalowane, gdzieś posiałam te opakowania, które mi zostały, a zostały mi dwa po farbach. I od tego zacznę, z pamięci, żeby po prostu nie pominąć <laughs> tego już, żebyście wiedzieli, że nie trzeba wcale kupować dużych puszek farb. I to jest bardzo fajne, dlatego że możecie sobie w różnych sklepach z wyposażeniem wnętrz, tam gdzie są artykuły malarskie, kupić próbniki. I to są próbniki, które standardowo można wykorzystywać do po prostu malowania po ścianach, żeby sprawdzić, jak dany kolor będzie na ścianie u Was w domu wyglądać. A ja takie próbniki to są zwykłe próbniki, które są sprzedawane albo normalnie do sypialni i salonów, albo o podwyższonej trwałości do kuchni i łazienek i to są wtedy odporne na zmywanie ściereczką nawilżoną wodą. Także można sobie takie próbniki kupić i one są tanie, one kosztują około dwóch złotych za sztukę i próbnik wystarcza na pomalowanie około dwóch takich misek, oczywiście też w zależności od tego, co malujecie i ile warstw malujecie. Co jest potrzebne? Oprócz farby jest potrzebny jakiś zwykły pędzel. Ja mam takie pędzle do malowania ścian, gdzieś do wykańczania różnych zakamarków, gdzie trudniej jest dojechać większym wałkiem albo większym pędzlem. I może być potrzebny, chociaż nie musi, papier ścierny, żeby daną powierzchnię zmatowić. Papier ścierny też można potem na wierzch takiej farby użyć, żeby po prostu nadać całości efektu takiego trochę postarzanego, chociaż też można go osiągnąć poprzez odpowiednie malowanie i też zaraz Wam to pokażę. Czyli tak, powiedziałam już o tym, jakie farby, chociaż oczywiście też możecie wykorzystać farby, które Wam zostały z malowania mieszkania. I ja na przykład zawsze, jak mi zostaje zapas białej farby, to tak sobie patrzę, gdzie by tu coś jeszcze na biało pomalować. I kuchnia, którą znacie już od tylu lat i którą widzicie zawsze za moimi plecami, oraz stół, przy którym siedzę, krzesła, na których siedzę i te koszyki z tyłu też za moimi plecami, to wszystko jest przemalowane właśnie zwykłą białą farbą do ścian i na dodatek ja tego nie matowiłam, też częściowo użyłam farby specjalnej do drewna, ale też nakładałam ją po prostu normalnie bez matowienia, bo spróbowałam zmatowić jedno krzesło i po prostu matowienie go, a to jest sosna patynowana oryginalnie, matyno, matowienie go było strasznie długotrwałym, żmudnym zajęciem, a krzesła mam cztery.
Także można kupić sobie te farby, próbniki oczywiście w różnych kolorach. Ja sobie pokupowałam, no też nie zdziwcie się, bo ja przemalowywałam to wszystko pod kątem mojej fotografii kulinarnej i na przykład mam taką bardzo starą deskę, nie pokażę jej Wam teraz, bo ciężko by mi ją było po prostu wtargać, więc pokażę Wam po prostu tylko przebitki tej deski, jak ona wygląda. Deska, która kiedyś dawno temu jeszcze u moich dziadków była drzwiami od stodoły starej. Potem gdzieś tam przeleżała za domem, jakimś cudem nie spróchniała, nie zawilgotniała i ja ją pewnego dnia sobie po prostu postanowiłam przywieźć. Bardzo mi się podobały te gwoździe wystające i wyczyściłam ją i też nic z nią kompletnie nie robiłam, bo właśnie z myślą o tym, że to będzie deska do zdjęć, więc może być takie surowe drewno. Pomalowałam ją z dwóch stron. Z jednej strony tak lekko nie do końca i nie, niedokładnie na niebiesko, a z drugiej na różowo, więc mam taką deskę z efektem jakby przecieranym delikatnie, która będzie bardzo fajnym tłem do fotografii, będzie po prostu imitować mi taki drewniany stary stół na przykład, albo jakąś drewnianą starą ścianę, bo można ją oczywiście też postawić do zdjęć w pionie. Więc ta deska pięknie wygląda, zwłaszcza ten niebieski kolor, różowy zresztą też. A potem, kiedy już skończyłam z deską, to miałam jeszcze całą masę gdzieś tam pokupowanych na różnych wyprzedażach, w różnych kolorach, które mi nie do końca przypadły do gustu i przeleżały w szafie przez długi czas, podkładki. Takie drewniane podkładki i zobaczcie, to co ja zrobiłam, to tak, tę podkładkę pomalowałam sobie z jednej strony na taki majtkowy niebieski, a z drugiej na taki majtkowy różowy. I to też będzie bardzo fajna podkładka jako dekoracja do zdjęć. Co więcej, można ją sobie w jakiś sposób też ułożyć tak, żeby na zdjęciach wykorzystać dwa kolory. I tutaj akurat tę podkładkę pomalowałam, to są dwie warstwy farby pomalowane, jest też pociągnięta farba po sznurku i jest pociągnięta ta farba tak, żeby po prostu w całości pokryć. Możecie malować w domu, bo ta farba do ścian nie, nie pachnie brzydko i spokojnie można nią malować, to nie jest lakier żaden. A możecie też malować na zewnątrz. Ja malowałam na zewnątrz i po prostu też jest odporna, jak zawieje wiatr, to szybciej nie wysycha, wygodnie się nią maluje. A drugą podkładkę, ona była w kolorze takim ciemnobrązowym. Obie chyba były w ciemnobrązowym, już nie pamiętam. Nie, ta chyba była w jasnym. Ta chyba była takim jasnym drewienkiem. Ta była ciemnobrązowa i tą postanowiłam, że pomaluję na takie przecierane właśnie wzorki. I te przecierane wzorki, no nie wygląda to fajnie, jak tak się ją po prostu Wam pokażę i nie chciałabym mieć czegoś takiego do dekoracji domu, absolutnie. Nie wiem, gdzie by to mogło być wykorzystane, ale zobaczycie, że do fotografii będzie z tego całkiem fajny efekt. Nawet można ją złożyć też parę warstw mocniej i wykorzystać do makrofotografii, czyli postawić tu jakiś malutki słoiczek. Tu miałam też bardzo fajną podkładkę. Ja aż nawet żałuję, że nie mam jeszcze drugiego takiego, drugiej takiej sztuki. Miałam tylko oczywiście kupioną jedną.
w niepasującym do niczego takim herbacianym kolorze, więc z jednej strony pomalowałam ją sobie na majtkowy <laughs> zielony, dokładnie dwukrotnie, a z drugiej tak po prostu tylko przeleciałam na wpół suchym pędzlem na niebiesko i jest taka prześwitująca. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać w takiej wersji. Jeśli się nie będzie sprawdzać, to po prostu domaluję sobie jeszcze jedną warstwę na niebiesko i będzie tak zwany git. To była miska, ona była ładna tak naprawdę, mi się podo-, mnie się podobał ten kolor tego drewienka, ale jakoś nie wykorzystywałam jej w ogóle do żadnych zdjęć, ona gdzieś tam stała i stwierdziłam, że pomaluję ją na fioletowo. To jest taki kolor jak mój korektor, który pokazywałam Wam w filmie o maskowaniu przebarwień Kryolana. I na sam koniec okazało się, że mam jeszcze trochę na pędzlu już po malowaniu kolejnej rzeczy, że mam trochę na pędzlu jeszcze farby w kolorze tym takim pastelowo-zielonym, więc po prostu takimi kolistymi ruchami domalowałam, żeby zobaczyć też, jak to będzie wyglądać na zdjęciach w takiej wersji właśnie pocieniowanej. Jeśli się okaże, że nie sprawdza mi się to, że jest niefajne w takim efekcie kolorystycznym, to zostawiłam trochę tej fioletowej farby i domaluję. Uważajcie, bo te farby łatwo wysychają, więc trzeba naprawdę bardzo, bardzo szczelnie zamknąć, kilka razy zawiązać i spiąć jakimiś mocnymi spinaczami to opakowanie farby, albo po prostu najlepiej oczywiście zużyć do samego końca. A tutaj miałam taką podkładkę kupioną kiedyś gdzieś dawno w sklepie ze starociami. Nie wiem, czy pamiętacie też mój taki stary filmik o różnych szkłach i talerzach, które mam. To jest kolekcja właśnie pokupowana gdzieś za grosze, z, łącznie z porcelaną angielską, z różnych, z różnych takich znanych na całym świecie marek. I w takim właśnie sklepie też kupiłam sobie kiedyś tę podkładkę, ale też no, taki kolor złocisto-brązowy, to tak z dziewięćdziesiąt procent polskich kuchni ma właśnie takie kolory, a ja jestem miłośniczką jednak kolorów białych, po, jako jakby poprzełamywanych intensywnymi innymi barwami. I to do zdjęć postanowiłam, że sobie przemaluję na taki jaśniejszy troszeczkę kolor z żółtym, a w oryginale to o tak wyglądało. Z drugiej strony w razie czego jeszcze sobie zostawiłam ten tradycyjny wzór, chociaż no nie sprawdza się na zdjęciach wcale, może kiedyś na czarno go zrobię, ale też nie mam, nie mam takiego doświadczenia w fotografii na czarno, jakbym chciała mieć, no ale jak kiedyś będę chciała nabyć, to już mam z czym jakby ćwiczyć. A to pewnie też te podkładki znacie, bo to są podkładki ikeowskie i one też tutaj bardzo długo u mnie już od samego początku w mojej kuchni są. I niedawno, jak już ostatecznie kończyłam, jak malowałam te koszyki z tyłu, to stwierdziłam, że a, pomaluję sobie też podkładki i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I bardzo, muszę Wam powiedzieć, fajnie wyglądają, bo się te wszystkie ikeowskie cudeńka ze sobą ładnie po prostu teraz na biało kompletują. I to jest taka dobra też rada, że jeśli urządzacie mieszkanie, które na przykład nie jest Wasze, I wiecie, że musicie kupić jakieś meble, to kupujcie sobie po prostu meble w białym kolorze, bo bardzo prawdopodobne jest potem to, że jak się gdzieś przeprowadzicie, to najłatwiej właśnie ten biały kolor z jakimiś innymi rzeczami zestawić i jeśli się ma takie wszystkie bazowe meble białe albo w jakimś innym takim bardzo jasnym, stonowanym, jednolitym kolorze, to wszelkimi potem dodatkami do mieszkania, jak chce się coś zmienić, czy to kolorem ścian, czy właśnie jakimiś takimi podkładkami, obrucikami, serwetkami, jest najłatwiej grać, żeby nadać się mieszkaniu po prostu inny wygląd niskim kosztem. I właśnie niskim kosztem można sobie w ten sposób, przemalowując różne rzeczy, różne, czy to jakieś wiaderka, czy to jakieś doniczki, osłonki, czy wszelkie jakieś drewniane elementy, które macie w domu, ale nie tylko drewniane, bo moje płyty to są po prostu płyty z okleiną na frontach, na meblach i można sobie po prostu to wszystko, czy to wałkiem, czy pędzlem przemalować. Jedyne, co jeszcze potem możecie zrobić, jeśli uważacie, że chcecie zabezpieczyć taką farbę, to zabezpieczyć ją bezbarwnym lakierem. Tylko ostrożnie też, jest wygodnie bardzo w sprayu, ale jest droższy dużo taki lakier i mniej ekonomiczny w użyciu. Ale możecie też kupić sobie lakier z puszki, który się rozprowadza za pomocą pędzla, tylko ostrożnie, bo jeśli zrobią Wam się zacieki, to te zacieki albo za gruba warstwa lakieru wychodzi potem taka delikatnie żółtawa, a nawet jak Wam nie wyjdzie od razu żółtawa, to wyjdzie z czasem do światła. I tyle moich takich porad. Mam nadzieję, że podobają Wam się pomysły na to, że można na różne sposoby właśnie takie rzeczy sobie poodmieniać. Jeśli Wy macie jakieś swoje poprzemalowywane różne w mieszkaniu elementy, to dajcie mi znać w komentarzach, podeślijcie linki do zdjęć albo podsyłajcie, po prostu wklejajcie zdjęcia na Facebooku na przykład. I dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!